Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Natalia i dzisiaj przychodzę do Was z moją wygraną. Wygrałam na kanale Zdrapki Moni, także do Moniki na kanał serdecznie Was wszystkich zapraszam. I to był konkurs na Tipply grudniowy, także mega fajnie, bo właśnie przez zdrapmasy, przez cały grudzień udało mi się w dwóch konkursach wygrać. Przez to, że naprawdę miałam bardzo mało czasu na wszystko, nadal mam dosyć, można powiedzieć, zapierdziel, to wypisywałam sobie wyniki do konkursu Natalii i Moje Życie w Polsce i do Mega Zdrapki, czyli do Mariusza i po prostu no nie wyrobiłam się w terminie. A szkoda, bo w sumie wiecie, no wchodziłam, śledziłam, <laughs> pisałam, ale udziału w końcu nie wzięłam. Bywa i tak. Także u Moni udało mi się wygrać, bardzo się cieszę. Monia, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Ogromne serducha dla Ciebie, kochana. No i pokażę Wam, <clears throat> co dostałam. Mam tutaj z Raciborza pocztóweczkę, a przy okazji właśnie Raciborza pozdrawiam naszą kochaną Wandzię, bo ona stamtąd jest. I co my tutaj mamy? Kochana, jeszcze raz serdecznie gratuluję wygranej, pozdrawiam z Raciborza, Monika z kanału Zdrapki Moni. Ale Monia, masz piękne pismo. <laughs> Można wszystko bardzo ładnie rozczytać. Bardzo dziękuję. Pocztóweczka na pamiątkę. Dodatkowo mamy tutaj z Siai. Co my tu mamy? Maska oczyszczająca z szarą glinką. Maska, o, antystresowa, to coś dla mnie, bo teraz jest taki etap, taki moment w życiu, że naprawdę dużo się dzieje. Z glinką żółtą. Z Perfekty mamy peeling gruboziarnisty, głęboko oczyszczający. Bardzo, bardzo się, no przyda się, bardzo dziękuję. <laughs> Mam czekoladkę Szok 1, nie wiem jak to się wymawia. Prawdopodobnie źle wymawiam, ale nie zwracam na to jakiejś tam, wiecie, uwagi większej. <clears throat> Mamy regenerujący krem do rąk, o, co zaniosę sobie dzisiaj do pracy i postawię. Chociaż wiecie, jak się zostawia w pracy takie rzeczy, to tak starcza na tydzień. <laughs> Ale jak będę go miała, to przynajmniej będę kremować. A jak zostawiam swój i wszyscy korzystają, to potem ja mogę korzystać z innych. I tutaj mamy jeszcze Good Lady. Zobaczymy, jak to pachnie, bo to wygląda mi na ten... O, a może nie? Może to nie jest zapach? O! O, zapach. Dobra. <laughs> Strasznie to jest tak ciężko. O, zastanawiałam się, jak wyciągnąć. Wcale nie takie trudne. O, bardzo ładne. No, <clears throat> powiem Wam, że bardzo ładne. Takie się wydają słodziutkie, a ja lubię słodziutkie perfumy. Bardzo, bardzo dziękuję. Zobaczcie, jak to ciężko wchodzi. O, gorzej wychodziło. <laughs> Bardzo Ci, kochana, dziękuję. I dodatkowo mamy jeszcze zdrapeczki. Tutaj jest, <clears throat> Boże, przepraszam, 500 tysięcy w banku z numerkiem 5, bajeczna kasa z numerkiem 10, ekstra linię z numerkiem 4 i mega linię z numerkiem 9. Także biorę się za drapanko. Jestem chwilowo tylko z bratem w domu i mówię: Michał, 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 mogę nagrać u ciebie, proszę, bo ta paczka leżała i czekała z tydzień. <laughs> No i brat mi pozwolił, także wiecie, nagrywamy. I co? Żeby nie przedłużać, O, proszę bardzo, będę sobie drapać. Trzymajcie kciuki, tobie Monia raz jeszcze naprawdę bardzo dziękuję. Bo ja to tak się zaśmiałam pod tym komentarzem, że z wygraną, że szczęście do mnie wróciło, bo udało mi się wygrać i u Justynki, i u Moniki. Także mega fajnie. Lodów nie widzę, to teraz tęcza. I proszę bardzo, powiem Wam, że w nowej pracy jest już pierwsza skarga na mnie, że jakby Wam to skrócić, no wszystkiego jakby za bardzo powiedzieć nie mogę, ale jakby poszła na mnie skarga, że moje paznokcie są ważniejsze od paznokci klientki. No i ta klientka myślała, że jak ona złoży na mnie skargę, to będą wyciągnięte wobec niej jakieś konsekwencje. No i niestety się przeliczyła, bo tak nie było. Dla mnie to jest, wiecie, no kabaret istny, że ludzie są tacy, jacy są. <laughs> Ale no, ja mówię, paznokcie to jest część mojego wizerunku, a skoro pracuję tu, gdzie pracuję, no to muszę o ten wizerunek dbać, tak? I nikt nie ma prawa mi jakby mówić, że na przykład mam nie robić paznokci albo coś. Proste. W ogóle niedługo mam kosmetyczkę, a nie mam zielonego pojęcia, jakie mam zrobić paznokcie. Tutaj już mam odrost kilometrowy. W ogóle ten się starł praktycznie całkowicie. Mało co tego brokatu jest. Tutaj jest jakby, no dużo. I tak myślę, że może bym zrobiła coś. Jak to trzymać? Może tak. Może bym zrobiła coś w błękicie. O, błękit to jest to. Czytam sobie książki, tak a propos, w każdej wolnej chwili, więc późną nocą w sumie. Nie wysypiam się, <laughs> ale to taki minimalny szczegół. Najgorsze jest to, że jak naprawdę się wkręcę w jakąś książkę, no to będę ją czytać, dopóki jej nie skończę. I tak właśnie mi wychodzi książka w jeden dzień, a jak któraś do mnie jakby nie przemawia, tak powinnam powiedzieć. I na przykład po pierwszych dwóch rozdziałach nie wciągnę się, no to nie. To ja, wiecie, rezygnuję i dalej już nie czytam, bo to jest takie męczenie się okropne. Jeszcze mamy tu, ok. Teraz mamy auto, samochodzik. No i co? No i patrzyliśmy, słuchajcie, miała być Chorwacja, Chorwacja, Chorwacja w wakacje, ale żeśmy zobaczyli jeszcze Cypr. No i powiem Wam, że teraz ten Cypr za mną chodzi. I sama nie wiem, powiem Wam, że naprawdę z jednej strony boję się gdzieś za granicę wyjechać, z drugiej strony zaczęłam, wiecie, no już Wam chyba mówiłam o tych filmach, jakby troszeczkę chciałabym się podszkolić z angielskiego. I może mi się uda, kurczę, no bo wiecie, powoli, powoli. Takie, mi chodzi o takie najbardziej proste, wiecie, jakieś tam pytania, żeby się jakkolwiek dogadać. <clears throat> Stary mówi, czym się martwisz, jest translator, wszystko będzie git, damy sobie radę. O, autko pominęłam.
On też już jest cały, wiecie, podjarany, żebyśmy mogli gdzieś tam dalej wyjechać, a nie tylko Polska i Polska, biorąc pod uwagę to, że przez ostatnie lata naprawdę no nie mieliśmy możliwości nigdzie wyjechać tak dalej. A nasza wspólna najdalsza podróż to właśnie było do naszej Ani, tak, ze Szczecina, do Szczecina. 10 godzin w pociągu. A tak to nie. <clears throat> O, tutaj mamy ananasa. Podkowę zgubiłam. Już sobie wolny urlop wypisałam. Wszystko już jest załatwione, teraz tylko czekać. Oczywiście, wiecie, jeszcze będę to raczej mówić, ale nie będę dostępna na tym. Ani na YouTubie, ani... Znaczy, postaram się z Zakopanego jakiś tam filmik do Was wrzucić. Wezmę ze sobą statyw, wiecie, wezmę drapaczkę, coś tam kupimy ze starym, coś tam wrzucimy. Ale nie będę dostępna na Messengerze, więc nie będę nikomu odpisywać. Ale to jeszcze będę mówiła bliżej wyjazdu. To było? Żółwik był, pomijak. Tak żeśmy się ugadali, że to ma być taki nasz wyjazd i żeby jak tylko się da, wiecie, minimalizować telefon. Jakieś tam zdjęcia będziemy pstrykać, no to to jest raczej wiadomo. Ale jeżeli to nie będzie nic takiego ważnego, to nie będziemy z nikim pisać, ani do nikogo pisać. Jakoś krzywo to trzymam. Gwiazdeczka. Brak. No to co? Liść. Liścia mamy tutaj. Okej. Ja się zastanawiam, co tak krzywo, a mi się to przekrzywia. Dobra, już teraz będzie dobrze. Bo ja dobrze trzymam, tylko teraz zobaczyłam, że jakoś tak na ukos. Ciekawe, jak to <laughs> będzie wyglądało. O, jest linia. Pięknie. Wow. <clears throat> Bardzo Ci dziękuję, Monia. Tak się zastanawiałam, mówię, co mi tak ucieka? I wiecie, ja przekręcam tą zdrapkę, to też mi przekręca. A ja wiecie, no i statyw, i drapaczkę zostawiłam <laughs> przy Żartowie. Teraz niedługo jak pojadę, to oczywiście odbiorę. Przywiozę ze sobą, że w razie jak coś bym nagrywała, chociaż nie wiem, czy coś będę nagrywać, to żeby mieć wygodniej drapać. No bo tak to jest męczarnia. Chociaż już się przyzwyczaiłam do długopisu, żeby nim drapać, to nie wiem, gdzieś mi się zapodział. <clears throat> Przepraszam. Serducho jeszcze jest tu. Trzy symbole do końca, kochani. Mamy kłódkę. Motyla pominęłam. Dobra. Piórka to ja nie widziałam nigdzie, nie kojarzę w ogóle. Ale może coś mi umknęło. Nie. I biedroneczka.
Tutaj. <clears throat> Tutaj mamy portfel warty 2 dychy. A tutaj jeszcze raz cytryna była, autko było i szminka była. Ok. Czyli mamy wygraną i tutaj mamy zwrocik, 2 dyszki, ale fajnie. Znaczy zwrocik. Nie mam w to żadnego wkładu, więc dla mnie to będzie wszystko na plus. BBB. Dobra. Pięknie. <laughs> Mega fajnie. <clears throat> Teraz sobie weźmiemy może bajeczną kasę z numerkiem 10. Szukamy wygrywających liczb albo worek, albo nie umiem mówić, skrzyni. I tu szukam, <laughs> mój brat się z czegoś śmieje. Siódemki, trzynastki, 29, 12 i 17. A mamy 34, żadnych trzydziestek nie ma. Dziewiąteczka brak. 22 nie ma. 26 również. Ósemeczka oboczek. 25. 23 nie ma. Ojej, 28 obok. 19. Oboczek. Dobra, 27. Tu mamy czwóreczkę. 14, 18, jedyneczka, 40, za wysoko. 15 i 33. Nie wiem, jak ludzie mogą tym drapać, bo ja już jestem zdenerwowana, <laughs> że mi ręce bolą. <clears throat> Także zielona kasa, nic. Kolejną mamy ekstra linię z numerkiem 4. O, i to mi się przesuwa non-stop, widzicie? Znaczy nie wiem, czy to widać. Pewnie widać, jak to się wysuwa. Jakby to tak, wiecie, przybliżyć może trochę. O. <clears throat> Szukamy. Diament. <laughs> Diamencik mamy tu na samym dole. Kolejna jest korona. Od dołu zacznę, bo tak będzie mi najwygodniej. Kosteczki. Ok, teraz wiatrak. Też nie ma. <laughs> Z drugiej strony zacznę drapać, na pewno będą symbole. Sakwa. O, wiatrak, zobaczcie, jaka ja jestem ślepa. Dobra, wiatraka pominęłam, sakwa. No i tutaj na dole nie ma. <clears throat> Mamy tęczę.
Ok. Moneta. Rolki. Jeszcze tu. O, i tutaj. Ok. Rower od samej góry. O, rolki już zdążyłam pominąć. No nie widzę. Muszę iść sobie zrobić nowe okulary, bo te moje już są niedobre dla mnie. Popcorn. Mamy tu. Muszę drapać szybciej, żeby nam rodzice nie zajechali, bo ja wiem, że oni wiedzą, ale nie chcę przy nich <laughs> nagrywać. Podkowa i kwiatuszek. Tutaj niestety w Węgrowie się nie da nic ukryć. No ale nie widzę ani podkowy, ani kwiatuszka jakby. Mamy kraba i księżyc. Mamy krab jest. Tutaj mamy kraby. Tutaj jest księżyc i krab. Księżyc. Motylek i łódka. Jest motylek. I tutaj. Dobra. Ok. Teraz mam lody i piłka. Lody są tu i tutaj. O, tutaj mamy. I piłka tu. Ok. Ja Wam to trochę przyspieszę, bo wiecie, żeby za długo nie trwało. Tym bardziej, że no codziennie filmy wlatują i tak, i tak. Balony X, balony, Boże, i słonik. Balony są. Jeszcze tu. Tutaj słonika nie widać. <clears throat> Mamy tak. Czapka i arbuzik. Arbuz księżyc był. Dobra, arbuzik. Jest czapka.
O matko, wiemy już, jaki symbol się na pewno nie pojawi. Leżak, bo to by tutaj zrobiło U. Jest arbuzik, dobrze. Arbuzik i czapka. I czapka, dobra. Szukamy okulary i klucz. Okulary. Klucz. Okulary i klucz. I już. I dwa ostatnie symbole. Mamy dzwonek. Dzwonek jest tutaj. Oj, oj, oj. I tu, i tu. Wszędzie po jednym. <laughs> I tutaj. I ostatni symbol to parasolka. Ale parasolki to ja tutaj nigdzie nie widziałam. EF. Dobra, pustaczek, ale to nic nie szkodzi. Ostatnia zdrapeczka nam została. 24, 15, 6, 2 i 23 szukamy. A mamy 38, 9, 29, 11, 39, 28, 26, 8, 25, 40, 37, 14, 30, 21. Dobra, przyjechali, więc muszę szybko kończyć. <laughs> 18, trójeczka, 1, 7, 22 i 12. R, J. Szybkie podsumowanko. Szybkie podsumowanko. Mam przepiękną pocztóweczkę, za którą bardzo serdecznie dziękuję. Trzy maseczki, znaczy dwie maseczki, jeden peeling. Czekoladkę, perfumy, one naprawdę ładnie pachną, jeszcze mi się trzymają na nadgarstku, także no mega sztos, jestem bardzo zadowolona. Taki regenerujący krem do rąk i dwie dyszki na pomnożenie. Monia, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Z całego serducha, jeszcze raz serducha dla Moni. Zapraszam Was do niej na kanał. Zostawcie po sobie ślad. A Wam dziękuję za obecność. Miłego dzionka Wam życzę. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa, pa.